Dzień dobry, wracamy do rozmowy z Natalią Kuklińską, poszkodowaną przez jedną z pracownic McDonald'sa Corporation. Pani Natalio, co pani czuje w tym momencie?
Nie wiem, co mam powiedzieć, co ja czuję w tym momencie, ale czuję wielki, wielki żal. Ogromny, przeogromnisty, ogromniasty żal.
A jak pani by proponowała zrekompensować tą jakże niewiarygodną utratę?
Proszę pani, jak tu można zrekompensować taką stratę, proszę pani? Pani się mnie pyta takie coś? Czy pani sobie nie zdaje sprawy z tego, jakie szkody mi wyrządzono, a pani się mnie tak... Proszę inne pytanie.
Pani Wysznerg, ja jestem zażenowana tą widownią dzisiaj w tym programie. Kogo pani tutaj zaprosiła? Oni się nie umieją po prostu zachować. Wszyscy albo długi albo trzymają jakieś frytki.
Dowód zbrodni.
Tak.
To nie jest to nie
I mi mówią, że nie umiem pić z kubka. Proszę państwa, to jest skandal.
Ta pani nie potrafi jeść frytek. To jest dowód zbrodni, moi drodzy. Ta pani nie umie jeść frytek.
A może ktoś odezwałby się, żeby mnie
Ta.
Ja uważam, że tak, ja bronię tą panią.
obronić, proszę państwa.
Frytka udaje się bronić.
A tutaj się pani... Broniczek, broniczek, broniczek pani jest. Dobrze.
Tak, oczywiście.
Proszę o inny zestaw pytań.
Zasuń, zasuń. Czy pani pójdzie z tą utratą do sądu i jakimi argumentami pani to poprze?
Ależ oczywiście, że pójdę. Mój mecenas Władysław Łokietek
Czy stanowi ochronę cisów?
to jest bardzo dobry mężczyzna. Znaczy w sensie, że prokurator.
Czy pani nie myli pana Łokietka z królem Polski?
Proszę pani, że ktoś kiedyś miał na imię Władysław, to nie znaczy, że teraz tak nie można go nazwać. Przepraszam bardzo, czy Natalia te imię narodziło się, nie wiem, 2 miesiące temu? Proszę pani, czy jak...
Tego to ja już nie wiem.
No, a pani Karolina, no ale też panią nazwali superancko normalnie. No normalnie jest super. Kiedyś też takie były. I co mi pani w tym momencie powie?
Widzę, że musimy przerwać na chwilę.
Wcale, że nie musimy przerywać, bo pani
Tyruuu. Wracamy po przerwie.